Cielęcina to bardzo delikatne i pyszne mięso. Dzisiaj przyrządzę ją panierowaną w parmezanie z orzeszkami pini i kaparami. Podam na ratatouille. I właśnie od ratatouille zacznę przygotowanie mojej potrawy. Cebulę kroję w półplasterki i przesmażam na maśle z oliwą. Nie wyobrażam sobie ratatouille bez papryki czerwonej. Kroję ją najpierw w duże plastry, a później w paseczki. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć oczywiście na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale ja wracam już do papryki, która ląduje na patelni, na której już na nią czekała zeszklona cebula. Wtedy zabieram się za dwa bardzo ważne warzywa: cukinię i bakłażan. Cukinię kroję najpierw na pół, a potem na pół plasterki, a bakłażana najpierw na cztery części, a potem na takie ćwiarteczki. I tak pokrojone wrzucam do smażących się warzyw. Wszystko dokładnie mieszam i smażę przez chwilkę. I jeszcze czosnek i pomidor świetnie będą pasowały do naszych warzyw. Czosnek kroję drobno, a pomidora najpierw w ćwiartki, a potem pozbywam się gniazd nasiennych. Wszystko wrzucam do smażących się pozostałych warzyw. Dokładnie mieszam, przyprawiam solą, pieprzem i smażę przez mniej więcej pięć minut. Ratatouille mamy już gotową, no to czas zabrać się za mięso. Kotlety cielęce ugniatam ręką, najlepiej pięścią. Nie używam do tego tłuczka, bo mięso cielęce jest zbyt delikatne i zbyt szlachetne. Posypuję delikatnie solą i pieprzem. Na talerzyku mieszam pół na pół bułkę tartą z utartym świeżo parmezanem i panieruję naszą cielęcinę najpierw w roztrzepanym jajku, a później w parmezanowej mieszance. Na patelni rozgrzewam masło z oliwą z oliwek i smażę nasze kotlety po mniej więcej dwie minuty z każdej strony. Mięso w środku musi zostać soczyste. A panierka serowa złocista i chrupka. Po tym czasie ściągam cielęcinkę z patelni i na tą samą patelnię wrzucam orzeszki piniowe. Podczas smażenia wzbogacam swój smak. Smażę tak przez mniej więcej jedną dwie minutki i dodaję do nich kapary. Smażę przez jeszcze minutę. Na talerz wykładam ratatouille, na nią kotlety cielęce, a na nie właśnie te orzeszki z kaparami. Całość dekoruję bazylią. Taka cielęcinka to wspaniałe danie na wyjątkowe okazje, szczególnie wtedy, kiedy chcemy kogoś nim zachwycić. Więc jeżeli chcecie na kimś zrobić wrażenie, to nie wahajcie się i koniecznie zróbcie ją w domu.